Witaj, tu Solverize. Rozwiążemy zadanie dwa czterdzieści trzy. Pan Leo Messi wpłacił do banku w Buenos Aires dwieście tysięcy dolarów na czteroletnią lokatę z roczną kapitalizacją odsetek. Po czterech latach miał na koncie czterysta czternaście tysięcy siedemset dwadzieścia dolarów. Szukamy oprocentowania tej lokaty. Oprocentowanie oznaczmy sobie przez P i to jest nieznany jakiś procent roczny. Wiemy, że wpłacił no, na tą lokatę dwieście tysięcy dolarów. To sobie oznaczmy K zero. Liczba lat N wynosi cztery i wiemy, że po czterech latach kapitał K cztery zgromadzony na koncie to czterysta czternaście tysięcy siedemset dwadzieścia. No i teraz skorzystamy z wzoru na procent składany. K N to się równa K zero razy jeden plus P setnych do N T i jest to wzór, który można też zobaczyć, sprawdzić w tablicach maturalnych i będziemy tutaj sobie podstawiać, żeby otrzymać równanie, mianowicie za N podstawimy cztery, za K cztery podstawimy czterysta czternaście tysięcy siedemset dwadzieścia, tutaj będzie dwieście tysięcy razy jeden plus nieznane P setnych do potęgi czwartej. No i takie równanie rozwiążemy. Najpierw podzielimy obie strony przez dwieście tysięcy, żeby się tutaj pozbyć tej liczby przed nawiasem. Otrzymamy wtedy dwa przecinek zero siedem trzy sześć, to się równa jeden dodać P setnych do potęgi czwartej. I teraz tak, chcielibyśmy tutaj wyciągnąć pierwiastek czwartego stopnia, ale taka praktyczna uwaga, na maturze nie ma możliwości no, wykorzystania kalkulatora, który by miał tego rodzaju pierwiastek. Co można zrobić? Można zrobić tak, wy-, wyciągnąć pierwiastek kwadratowy i jeszcze raz pierwiastek kwadratowy i wtedy to jest równoważne temu, że wyciągamy pierwiastek czwartego stopnia z jakiejś liczby. Pierwszy pierwiastek z tej liczby to jest jeden przecinek czterdzieści cztery setne i kolejny pierwiastek daje nam wynik jeden i dwie dziesiąte i to jest właśnie pierwiastek czwartego stopnia z tej tutaj liczby. No i wtedy tutaj po prawej stronie zniknie nam wykładnik, będziemy mieć po prostu jeden plus p setnych. Jak odejmiemy jeden, to mamy zero przecinek dwie dziesiąte, to się równa p setnych. No jak pomnożymy przez sto, no to otrzymamy wynik p równa się dwadzieścia, czyli oprocentowanie roczne tej lokaty to było dwadzieścia procent.